Trzeci list Jana, wersety od 7 do 11. Bo ze względu na imię wyszli, nie biorąc nic od pogan. My więc powinniśmy wspierać takich, abyśmy się stali współpracownikami w prawdzie. Napisałem coś do Kościoła, ale Diotrefes, który lubi być pierwszy wśród nich, nie przyjmuje nas. Dlatego jeśli przyjdę, przypomnę jego czyny, które popełnia, paplając przeciwko nam złymi słowami, a nie zadowalając się tym i sam nie przyjmuje braci i tym, którzy chcą to robić, zabrania i wyrzuca ich z Kościoła. Umiłowany, nie naśladuj zła, lecz dobro. Ten, kto czyni dobro, jest z Boga. Ten, kto czyni zło, nie widział Boga.
W trzecim liście Jana autor mówi słowa zachęty dla współpracowników w prawdzie. Werset na dziś wraz z komentarzem. Werset 11. Umiłowany, nie naśladuj zła, lecz dobro. Ten, kto czyni dobro, jest z Boga. Ten, kto czyni zło, nie widział Boga. Komentarz do tego wersetu. Bóg jest źródłem dobra. Czyniący dobro, wykonawca dobra, to ten, kto jest z Boga i do Niego należy. Skoro zostaliśmy zrodzeni z Boga, jesteśmy z Niego i tym samym posiadamy Jego życie i mamy udział w Jego naturze. Dzięki temu jesteśmy oddzieleni ku Bogu od szatańskiego świata, który leży w rękach złego.